Dzień dobry. Dziś potniemy sobie z platformy. Jabłka sprzedane. Zostało nam trochę idareta do przecięcia góry. Później sobie zrobimy doły. Pogoda nie jest taka zła. Wcześniej trochę posypało śniegiem. O, proszę bardzo, zając ucieka. Troszkę wiaterek wieje, ale tak bardzo nie przeszkadza. Ach, góry, doły. Dobra, dojedziemy. Coś tam będziemy nagrywać. Dobra, jesteśmy. Trochę popadało śniegu. Teraz niedawno sypnęło. Pogoda taka różna. Raz troszeczkę chłodniej, raz cieplej. W piątek ciąłem już nawet w samym sweterku. Cieplutko było. Dzisiaj troszeczkę robimy tego idareta, góry, później zrobimy doły. Jedna z ostatnich kwater. Już mamy marzec, połowę marca. Kwiecień za pasem. Teraz już sezon rozpocznie plackania. Ekipa tam u mnie cięła, skończyła tam dwie kwaterki. Teraz przechodzi tam gdzie indziej i mówią, że będą ciąć, nie wiem, do kwiecień, maj. Tam ludzie jeszcze są. Duże mają plecy jeszcze z cięciem. Wiadomo, co się przyczyniło, wojna. Nie mamy ludzi, nie mamy mężczyzn z Ukrainy. Ekipy nie nadążają. Stawki różne. Pod 230, 240. Gdzieniegdzie jeszcze drożej. Więc dużo, sporo trzeba się spieszyć i sporo trzeba robić samemu. No i tak to wygląda. Nie było czasu nic nagrywać. Siedziało się tylko praktycznie w sadzie, żeby to podgonić. Nie tak dawno właśnie zasypnęło tym śniegiem. Sporo nawet nie było jak wjechać. Drzewa oblepione śniegiem. Nie wiadomo nawet było co tu ciąć. Czy wycinać z pąkami liściowymi, nic nie było widać. Czy to pąki liściowe, czy to są kwiatowe. No i tyle.
Nie wiem, jak tam u was, czy jeszcze dużo zostało. U mnie tam myślę daje, że tak do 20 marca i powinno być, oczywiście jak pogoda pozwoli, i powinno być ogarnięte. Dobra. Coś jeszcze może pododaję. No i udało się oczywiście sprzedać te jabłka, tego Idareda jeszcze. Wrzucę może jedno zdjęcie, miałem chyba na telefonie jedno zdjęcie, jak tam przy rozładunku, przy załadunku. I tyle. Dobra, koniec pracy, koniec cięcia. Przynajmniej na dzień dzisiejszy. Zjeżdżamy do domu. Dobra, dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć, trzymajcie się.